Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej czwartej kolejki Fortuna pierwszej Ligi, w którym Stal Rzeszów zagra na własnym stadionie z Bruk-Bet Termaliką Nieciecza. Jest z nami Daniel Myśliwiec, trener Rzeszowian. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witam serdecznie dziennikarzy i zapraszam do zadawania pytań.
Redakcja Supernowości, Łukasz Szczepanik, kłaniam się panie trenerze.
Dzień dobry.
Nim przejdę do Termaliki, zapytam jeszcze o spotkanie w Łodzi. Na konferencji pomeczowej mówił pan, że czuje, że ta porażka nie jest zasłużona w kontekście oczywiście pańskiego zespołu. No i tak podejrzewam, że biorąc pod uwagę okoliczności tej przegranej i to, co działo się na boisku, no pracujecie w tym tygodniu z jeszcze większą, zdwojoną siłą i tą sportową złość, złość czuć aż nadto. Czy się mylę?
Właśnie chciałem zapytać, czy to czuć, bo zaczynam się martwić, czy to po mnie. <laughs> No, ciężko nie zapomnieć, albo ciężko zapomnieć o ostatnim meczu i o okolicznościach, ale ja bardziej ubolewam nad tym, że więcej jest zamieszania w tematach pozasportowych, aniżeli sportowych i to jest tak coś, co mnie dodatkowo, nie chcę mówić, że denerwuje, ale spędza mi trochę sens powiek. Ale czy pracujemy inaczej, czy pracujemy mocniej? Że uważam, że przed Ł K S-em trenowaliśmy bardzo dobrze, przygotowaliśmy się bardzo dobrze. Efekt tego był średni, bo tak jak mówiłem na tej konferencji, wró- wróciliśmy do, do Rzeszowa z niczym. Ale teraz mam nadzieję, że konsekwencja i rzetelna, uczciwa praca tym razem sprawią, że my odniesiemy zwycięstwo.
O to zwycięstwo będzie niezwykle trudno, ponieważ Termalica niepokonana jest od dziewięciu meczów. No i patrząc na Termalikę, podejrzewam, że dostrzega pan wiele cech wspólnych w tym zespole. Odnośnie do pańskiego oczywiście zespołu.
Jedna kluczowa cecha wspólna to jest taka, że Termalica ma inicjatywę do pressingu i to na pewno się pokrywa. To jest inny pressing z taką mocną orientacją agresywnym jeden do jednego. Odczuliśmy to bardzo mocno w meczu w Niecieczy, ale ja myślę, że to jest, to są, to jest kolejny typ meczu, który mnie bardzo ciekawi, który, którego się nie mogę doczekać, bo wiem, że on może pokazać nam niektóre elementy, nad którymi pracowaliśmy, czy wyciągnęliśmy z nich wnioski, czy jesteśmy w stanie przeciwstawić się tak mocnemu rywalowi. I to jest coś, co w inny sposób nastraja mnie, czy nastawia mnie na ten najbliższy mecz z Termaliką, bo tu będzie, tak jak wcześniej mówiłem o Ł K S-ie w kontekście takim strategicznym, taktycznym i takich niuansów taktycznych, tak tutaj w przeciwstawieniu się po prostu silnym jednostkom i, i bardzo dobrze przez trenera Latala nastawionych tak agresywnie do tego, żeby robić wszystko, żeby przeciwnik nie mógł tworzyć sytuacji i w ten sposób odnosić zwycięstwo.
Mhm.
Termalica oprócz tego, że bardzo lubi grać w wysokiej obronie, również bardzo często przebywa z piłką na połowie przeciwnika, to jeszcze w poprzedniej rundzie tę drużynę cechowało to, że była mocna w fazach przejściowych, między innymi w kontratakach. Również rzucało się w oczy, że boczni obrońcy grali bardzo wysoko. Podejrzewam, że teraz te wszystkie walory dalej zdają się jakby mieć przełożenie na rundę rewanżową.
Tak, i wiele rzeczy, które widzieliśmy przed tym pierwszym spotkaniem i teraz się pokrywa. Różnicą jest, przynajmniej patrząc na analizę poprzednich meczów Bruk-Betu, to jest trochę zmienione ustawienie w momencie otwarcia przeciwnika, bo inne ustawienie środkowych pomocników, choć też nie możemy zakładać, że przy tym meczu, przy meczu z nami albo przeciwko nam Bruk-Bet nie wróci do tego poprzedniego ustawienia takiego typowego cztery cztery dwa. Jeszcze raz podkreślę, agresywnym, wysokim, wysokim nastawieniem i próbą odbiorów blisko bramki przeciwnika.
Myśli pan, że kluczem do zwycięstwa w tym meczu będzie opanowanie gry w środku pola?
Może tak być, ale ta piłka w środku pola może być bardzo rzadko, bo patrząc na nastawienie jednej i drugiej drużyny, to może być piłka e, grana taka dosyć szybko do przodu, wertykalnie i w jednym i w drugim polu karnym to będą kluczowe momenty. Środek może, może dać wytchnąć, odetchnąć piłkarzom podczas tych faz przejściowych albo tej, tej intensywnej pracy w, przy swoim polu karnym bądź przy polu karnym, w polu karnym przeciwnika.
Mhm. W meczu z L K S-em od pierwszej minuty szansę dostał Krzysztof Danielewicz. Zajął on miejsce niejako Dawida Olejarki. Byłem troszeczkę zaskoczony tą zmianą, ponieważ Dawid tak naprawdę od piątej kolejki, nie licząc oczywiście pucharowych meczów, występował zawsze w pierwszym składzie. I zapytam, dlaczego taka decyzja i czy teraz w niedzielę można spodziewać się podobnej jedenastki do tego meczu w Łodzi.
Ja cały czas obserwuję moich piłkarzy w treningach i oni wyglądają bardzo dobrze i ci piłkarze, którzy nie wychodzą w podstawowej jedenastce, też widzę, że walczą o skład, dają jasne sygnały, że są gotowi i chcieliby zagrać. I dlatego z L K S-em to był miks, powiedzmy, różnych czynników, który sprawił, że dokonałem takiej zmiany. Od zmian strategicznych plus docenienie pracy chociażby Krzysztofa, który bardzo dobrze pracował jako jeden z oczywiście tych zmienników. I to jest miks takich różnych elementów, o których nie chciałbym się rozwodzić tak długo, ale jedno jest kluczowe dla mnie. Ja wiem tak dzisiaj, po też takim ważnym treningu, gdzie mieliśmy praktycznie same duże gry, też widzę nastawienie swoich piłkarzy, zarówno jeszcze raz podkreślę z pierwszej jedenastki, jak i tych zmienników, że każdy, kto wyjdzie na boisko, będzie gotowy, a, a jakieś korekty w składzie też mogą być. Będziemy mogli prawdopodobnie za, zaobserwować, ale to, to jeszcze do decyzji. Myślę, że dojrzejemy w przeciągu jednego dnia, kiedy dokonam już pełnej analizy tych poprzednich treningów.
Mhm. A skoro jesteśmy przy kadrze, to już na koniec zapytam. Media obiegła informacja, że Manolo dołączył do pańskiej drużyny. Będzie w kadrze meczowej?
Decyzję a propos kadry meczowej też podejmę po piątkowym treningu, jeżeli już będę wiedział, kogo mam do dyspozycji.
Mhm. Duże ma szanse?
Myślę, że Manolo nie uczestniczył w żadnym treningu pierwszej drużyny od chyba okresu przygotowawczego, od okresu przed sezonem, może w tych pierwszych tygodniach ligi był na, pojawił się na jakimś treningu, dlatego myślę, że ci piłkarze, którzy pracują na co dzień z nami, mają większe szanse.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, więc przechodzimy do pytań od dziennikarzy nadesłanych poprzez system Accredito. Mamy dwa pytania. Pan Paweł Skorp pyta: panie trenerze, czy Bruk-Bet Termalica Nieciecza to jeden z poważniejszych kandydatów do awansu? W pana opinii.
Zdecydowanie, o ile dobrze pamiętam, to na, nawet przed sezonem pierwsza konferencja, jaką i jedno z pierwszych pytań, jakie otrzymałem a propos pretendentów do awansu, to użyłem takiego stwierdzenia, że myślę, że będzie dużą niespodzianką, jeżeli Bruk-Bet nie awansuje i tutaj zdanie podtrzymuję, są teraz w dobrym momencie. Praca, ich praca przynosi efekty i, i pną się w górę, jeżeli chodzi o tabelę. I podtrzymuję zdanie, że są jednym z najpoważniejszych kandydatów do awansu.
Dziękuję bardzo. I pan Karol Budzik pyta: dzień dobry, panie trenerze. Rywalem Stali jest drużyna, która bardzo mocno, mocno liczy się w walce o awans. Czy plan na ten mecz będzie inny niż w ostatnich meczach, mimo że ostatni mecz to także spotkanie z zespołem walczącym o awans, a więc L K S-em Łódź?
No, strategię na każdy mecz mamy, mamy jakieś detale, szczegóły strategiczne, które chcemy wykorzystać, patrząc na analizę przeciwnika. My oczywiście chcemy zachować własną tożsamość, czyli grać w określony sposób, odbierać piłkę wysoko i, i to się nie zmieni.
Dziękuję bardzo i przechodzimy do pytań od naszych kibiców. Wybraliśmy trzy. Tutaj nie było konkretnego jednego kibica, który o to pytał. Wielka, wielka grupa tak naprawdę to była. Panie trenerze, jak wygląda sytuacja zdrowotna Patryka Małeckiego?
Patryk w dalszym ciągu nie jest dostępny, jest w trakcie leczenia, ale jeżeli chodzi o kwestię leczenia, to chciałbym, żeby na ten temat wypowiadały się osoby odpowiedzialne za tutaj nasz departament Performers, który, który ustala zasady do, do, dotyczące tego, jak wygląda opieka zdrowotna u nas w klubie.
Dziękuję. Artur Furek pyta: jaką w ocenie pana trenera odnosimy korzyść z rozgrywania piłki, wznawiania gry przez bramkarza do obrońców? Czy nie jest tak, że liczba i skala stwarzanego przez to zagrożenia pod naszą bramką jest dużo wyższa, aniżeli korzyści osiągane z takiego rozegrania?
No jeżeli popatrzymy na ostatni mecz, to było gorąco. Mecz z Chojniczanką też nie był idealny w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o otwarcie od naszej bramki, ale ja tutaj chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że Krzysztof dołączył do nas stosunkowo późno i to był do je-, dopiero jego drugi mecz, a, a tam niuanse taktyczne, zgranie z linią obrony jest bardzo ważne i dlatego czasami popełni błąd, czy my jako drużyna popełnimy błąd, ale to nie znaczy, że my się wyrzekniemy naszej idei gry, naszego stylu gry. Dlatego myślę, że te błędy, które popełnialiśmy w efekcie przyniosą nam korzyść, bo tak jak było z Ruchem, gdzie popełniliśmy błąd, z którego przeciwnik mógł stworzyć sytuację, ale około siedemdziesiątej piątej minuty też otwarciem od bramki stworzyliśmy sobie kapitalną sytuację, gdzie mogliśmy wtedy odwrócić losy spotkania. Dlatego korzyści, odpowiadając krótko, w ostatnim meczu nie były wysokie, był bilans zagrożenia stworzonego przez przeciwnika większy. Podobnie w meczu z Chojniczanką, ale to jest kwestia powtórzeń, błędów, które mają nas prowadzić do postępu. I tego się myślę, że nie wyrzekniemy, bo, bo tacy po prostu jesteśmy odważni i chcemy być w tym najlepsi.
Dziękuję. I pytanie od pana Konrada Szmeli. Czy myślał pan o tym, by Franciszek Polowiec i Dominik Marczuk zagrali, zagrali razem w wyjściowym składzie? To jest jeden po lewej stronie obrony, a drugi po prawej.
Tu musiałbym zapytać, który po lewej, a który po prawej. A tak mówiąc poważnie, to jeżeli któryś z tych piłkarzy operowałby piłką tak dobrze lewą stopą jak Piotrek Głowacki czy Krystian Wachowiak, to byłoby to na pewno jakieś rozwiązanie, ale nie ukrywam, że w ostatnim meczu, kiedy Piotrek Głowacki w pewnym momencie poczuł jakąś dolegliwość i nie było pewne, czy będzie mógł kontynuować grę, to Franek został oddelegowany od razu do rozgrzewki z ewentualną opcją wejścia na tą pozycję. Dlatego to nie jest pomysł abstrakcyjny, ale jeszcze chyba nie, nie jest czas na to, żeby go wykorzystać.
Dziękuję bardzo. To było już ostatnie pytanie. Także dziękuję trenerowi za udział w konferencji. Dziękuję Łukaszowi za pytania, a także dziennikarzom i kibicom.
Dziękuję.
I do zobaczenia.